Przydatne właściwości nawozu z pokrzywy. Na podstawie składu chemicznego można określić, na ile pokrzywa nadaje się do odżywiania roślin. Ten chwast jest specjalną rośliną, ponieważ zawiera kwas mrówkowy, który powoduje oparzenia ciała, ale odpowiednio przygotowany może być korzystny dla naszych roślin. Pokrzywa jest przydatna jako nawóz ze względu na obecność ważnych pierwiastków. Jaki jest skład mikroelementów rośliny? Największy udział ma wapń, około 37%. Uczestniczy w fotosyntezie i jest niezbędnym składnikiem wzrostu. Przy niedoborze tego pierwiastka rośliny znacznie spowalniają rozwój, młode pędy stopniowo obumierają, a wierzchołek wiotczeje. Plon jest albo znacznie ograniczony, albo nie ma go w ogóle. Potas to 34%. Jego znaczenie wynika z wpływu na aktywację enzymów i transport korzystnych pierwiastków śladowych w całej roślinie. Przy odpowiedniej ilości potasu łodyga rośliny staje się twarda i elastyczna. Potas jest w stanie zatrzymać wilgoć w roślinach. W przypadku niedoboru tej substancji liście szybko obumierają, a po krótkim czasie roślina całkowicie obumiera. Magnez to 6%. Pierwiastek śladowy jest ważny dla przejścia fotosyntezy, ponieważ jest składnikiem chlorofilu. Niedobór magnezu można rozpoznać po przebarwieniu liści. Kolejnym składnikiem również jest żelazo. Pokrzywa na nawóz jest przydatna ze względu na obecność innych ważnych mikroelementów, takich jak mangan, jod, miedź, siarka, krzem, nikiel. Liście są również bogate w witaminę K1, która zapewnia gojenie i wzmacnianie młodych roślin, a także witaminę C, B2, kwas pantotenowy, flawonoidy takie jak rutyna. Korzenie zawierają fitosterole, lecytynę, ligniany oraz substancje śluzowe. Przy nawożeniu pokrzywą można osiągnąć najszybszy wzrost, obfite wybarwienie i zwiększone owocowanie. Wzrost współczynników płodności uzyskuje się dzięki dwom głównym obszarom działania chwastu. Pokrywanie niedoboru użytecznych pierwiastków śladowych i substancji ważnych dla odżywiania roślin oraz napar z pokrzywy poprawia jakość struktury gleby i działa stymulująco na pojawienie się obfitych dżdżownic. Jakie są zalety nawozu organicznego z pokrzywy? Łatwo wskazać, w jaki sposób pokrzywa jest przydatna do odżywiania roślin. Istnieje kilka głównych pozytywnych skutków.
Wzmacnia roślinę, stymuluje jej rozwój, zapobiega atakom wielu szkodników i chorób, ponieważ sadzonki rozwijają naturalną odporność, poprawia jakość gleby, pozwala zwiększać ilość zbiorów oraz wzmacnia łodygi roślin.